Siemanko, tutaj BB98, a ze mną jest...
Wojtek, pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Tak, dzisiaj postanowiliśmy zagrać w Minecrafta. Mimo że to już jest taka oklepana seria, to niestety odmówił nam posłuszeństwa Stronghold Crusader. Więc zaczynamy grać. Czyż nie, Wojtku?
Tak.
Dobrze, to jest piesek, który niestety nie jest nasz.
No niestety, bo kościotrup sobie zły gdzieś poszedł i dopiero w nocy będzie.
No... Tak, tam widzę jakieś góry, może tam się przejdziemy?
No.
Okej. Po drodze oczywiście
Gdzie góry ty widzisz? Chyba rasy.
No, tam za lasem.
Gdzie za rasem? Tam są tylko rasy wysokie.
Chodź.
Zapominaj, że są świerki.
Chodź.
Idę.
Zaraz możliwe, że pozbieramy, nawet na pewno pozbieramy sobie trochę drewna. Ale to zaraz ja... No, nie gustuję w drzewach tych właśnie świerkowych.
Ja gustuję. Ja gustuję.
Co? No to dobrze.
Dobra, to czekaj. Uuu, góra.
No, mówiłem, że góra.
Dobra, czekaj. Czekaj, nazbieram sobie drewna, a ty też nazbierać.
No dobrze. Dobrze, to Wojtas tam idzie.
Każde drewno jest dobre.
A, wow, tam jest słodko. O, my sobie zetniemy to drzewko. Hop. Ciach, ciach, ciach. Tak. Jesteśmy nowymi let's playerami na tym YouTubie, dlatego możemy się zachowywać trochę nieprofesjonalnie.
Właśnie.
W pewnych momentach oczywiście możemy być za cicho.
Ale to mój pierwszy raz, kiedy to jestem w nagrywanej serii.
Tak, Wojtas będzie miał tremę.
Właśnie. Więc jeśli coś, jakąś gafę popełnię czy coś, to wybaczcie mi.
Tak, mi też. Ja na YouTube. A ty masz konto na YouTube? Na YouTube?
Nie.
Nie masz konta, no właśnie. Ja mam konto, ale nie podam wam, żebyście mnie tam nie subskrybowali, bo ja nie chcę. Tak. A ty jak lubisz góry, czy co?
No lubię, jak jest na przykład góra, jakaś fajna dolina z rzeką.
No to mamy podobne gusta. Ja też właśnie tak lubię. Dobra, chodź, idźmy tam.
No nie, to takie za wysokie. Czekaj, 16.
Idźmy tam, idź, idź, idź.
16!
A ja mam tylko 14, jestem lepszy. Chodź.
Czekaj!
Tam jest jaskinia.
Gdzie jesteś? Oczywiście muszę
Tak.
Aha, gdzieś tam na dole jest.
Kwiatki.
Gdzie ty jesteś?
No tu.
Aha, jesteś, zbierasz kwiatki.
Pod górą.
Kwiatki dla Frani.
Tak.
Kwiatki dla pieska.
Dobrze. U, ciemność widzę.
Wyjdźmy stąd.
Jak chcesz iść tam do jaskini bez kilofa i tych pochodni?
Nie chcę.
To czemu weszłeś?
No bo tak.
Bo tak lubisz, tak?
Tak.
Och. Tak, drewno zbiera, to.
Drzewo.
Jeśli coś będzie takie, że na przykład zaczynamy nowy odcinek i mój wygląd się trochę zmienił, to mam takiego moda specjalnego, że mi wygląd skina się zmienia co chwila, więc jeśli nagle z hipisa się stanę jakimś lekarzem czy pielęgniarzem, to nadal jestem.
Uuu, epickie góry. Ała, spadłem. Klik.
O!
Ej, to jest zajebiaszczo.
Fuck.
Ej, mieszkamy razem, czy jakoś tak blisko siebie, ale osobno?
Razem. Tylko najpierw, czekaj, ja muszę to drzewo to na dole zebrać, tylko nie wiem jak. Chyba albo mi się wydaje, albo już noc zachodzi.
Jakie drzewo?
To na dole.
Aha. No tak.
Tam gdzie jest kurczak, drugi kurczak. Fajna epicka jezioro. I znowu zima.
Tak, i słuchajcie, pierwsza noc, tak zwana dziewicza noc.
Gdzie ty jesteś?
Zagramy ją na poziomie pokojowym.
A gdzie ty jesteś? W jaskini mi przepadłeś, ja pikowo.
Jak to?
Przepadłeś mi w jaskini. Nie mogę cię znaleźć.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Tak, tak to właśnie wygląda.
Jestem na...
Na szczęście to jest serwer i od czego służy komenda TP. TP. Hello, my friend. Dobrze, chodź.
Oj.
Tak. Błędy graficzne, kocham to. Może wleziemy tam na górę, co? Tam na górze zrobimy domek.
Robimy lepiankę najpierw pierwsza noc, a później będziemy dopiero tak gdzieś w tą noc zbierać ten
No dobrze.
surowce, a później kilka owiec postrzyżemy, jeśli znajdziemy żelazo.
To jest fajowo. Fajowo. Epicko. Dobra.
No.
No spoko. To jest całkiem spoko. No to co? Ja robię crafting table.
Wbijamy się w ziemię. Co?
Tak, ty się wbijaj w ziemię, ja robię crafting table. Oj, oj. Ciach, ciach, dobra. Mamy crafting table.
Mamy problem.
Co?
Spotkałem skałę, a nie chcę zniszczyć swoich pięknych rączek hipisowskich.
Służę pomocą. Ciach, ciach, ciach.
No to ładnie.
No od czego hippies ma drewno świerkowe?
Kopcie dziurę, kopcie dziurę, kopmy dziurę, tak wielką dziurę.
Ja też mam sobie crafting table, czy nie?
Co?
Czy będzie nam potrzebne dwa craftingi table? Czy nie?
Możliwe, możesz zrobić, bo jak się wybierzemy do jaskini, to jeden zostanie w domu, a...
A no.
Sorry, w lepiance, a drugi pójdzie za nami, że tak powiem.
Z nami, a nie za nami. Jeśli miałby nogi.
Oj tam, oj tam, czepiasz się.
A, czepiam się szczegółów.
Tutaj jest niebezpieczne, gdyż...
Dobra, ja urządzę. Co to ma być? Jak już ma być lepianka, to porządna, a nie takie jakieś małe główienko.
Koleżko, chodź tutaj. Masz kajlofa. Wrzuciłem ci kajlofa, masz już kajlofa.
Ha.
A ja sobie zrobię drewnianą siekierkę i pozbieram jeszcze drewna.
A ja pozbieram trochę kamienia i zrobię chociaż trochę z drewna
Kamienną siekierkę, sorry.
węgla drzewnego. Może to jest strata drzewa, ale póki jeszcze nie będziemy mogli napotkać węgla, to ja raczej preferuję na razie węgiel drzewny. A zawsze to jakieś światło jest.
Ta. <clears throat> No dobra. Tam widzę węgiel, aj, nie mam Optifine'a. Przydałoby się. Drzewka, chodźcie tutaj.
Zawsze zapominam, że do piecyka potrzeba 8 kamienia, a nie 9.
<coughs> Ojej. Ech, nie wiem, czy to będzie słychać, ale zakichnąłem se. Słychać było?
No trochę. O, dobrze jest. I jakie światło to daje zawsze.
Spoczko. Kuraki.
Zawsze to ile pochodni chyba na 8 albo na 12 na razie. Będziemy przesadzać tym węglem.
Ta, miałem zbierać drewno, a się skończyło na tym, że ubijam kuraki.
Właśnie, kurczaki ubijasz. Jeśli nie uzbierasz choćby 12 drewna, to cię nie wpuszczę do domu, który i tak nie ma drzwi.
A to jest groźba karalna, ja mogę tutaj zawołać minecraftową policję i się skończy. I hajs się nie będzie zgadzać.
A ja mogę tu posadzić sadzonkę, która tu rośnie i cię nie wpuści do domu.
O, mam jakąś dużą jaskinię. No dobra, przepraszam, no. Ugh.
Tak, zapomniałem wyłączyć piec. Drewno mi się skończy.
Jak stoimy z nocą? Oj, chyba już... O, czy to jest? Także jest południe w noc, dzięki.
Południe w nocy.
20 pochodni z węgla drzewnego zawsze coś.
Ojo, jakie dziwne drzewo. Od góry liście, od dołu liście. Dzięki. A ten zostawię, bo to fajnie wygląda. Tam jest świnka.
Świnka, porki.
I żelazo.
O, będziemy mogli ostrzyc owce, jeśli w ogóle je spotkamy.
Tak, i w ten sposób zrobię właśnie trzeci crafting table.
Po co? Nie wziąłeś tego!
Ups. <laughs> Dobra, że kamienny kilof. I zaraz zdobędziemy nasze pierwsze żelazo. Jedno żelazo, drugie żelazo, trzecie żelazo.
Dobra, ja na razie.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Miałeś zbierać drewno, a później zacząć zbierać kurczaki, ubijać, a teraz żelazo.
Oj tam, oj tam. Oj, jabłko pierwsze. O, następne żelazo. I
Ja jakby to będę zbierał kamień do budowy domku.
drzewo rosnące w jaskini.
Tak, wypadłem. Na szczęście się nie zabiłem.
Skąd?
Za szybko.
No, spoko. Ale skąd wypadłeś?
Bo kopałem, kopałem i dziura i wypadłem.
Kopałeś, kopałeś i dziurę i wypadłeś. No, spoko. Wierzę ci na słowo.
Strasznie szczegółowo opisałem, co?
Tak, wierzę ci na słowo. <clears throat> Tak, przepraszam za mój lekki katar i za to pociąganie nosem, no ale cóż. Ferie to
Ja niestety nie mogę kopać, bo jak słyszeliście, dziura, dziura i wypadłem.
dziura na dziurze, dziurę pogania. <clears throat> Tak, w ogóle jak wam lecą ferie? Jak tobie, Wojtek, lecą ferie?
Co to
Wojtek?
było?
Któro?
Jakieś dźwięki strasznie, jakbyś chylał, jakby jakiś samolot z zombiami leciał.
<laughs> No spoko, to się odsłucha na nagraniu i się, no i stwierdzimy, czy już zwariowałeś, czy dopiero zaczynasz.
Czy to coś dodaj do Minecrafta, czy może coś jest tak. Pan
Czy może coś jest nie tak z twoim umysłem? Tak, to prawda.
właśnie. Czy może oszalałem do reszty, czy może miałem rację.
Tak.
A teraz badam, czy jest.
O, nie trafiłem w kurę.
Gdzieś tak już powoli będzie wschodzić słońce, bo ja się nie mylę. Już widzę jasne niebo, albo o czym nie mylą. A Bartek gdzieś się zapodział.
A ja zbieram brzozę.
Nie zgadnę, gdzieś daleko w lesie na jakimś zadupiu.
Dokładnie. Brzoza.
A ja mam drzwi zrobione, więc mogę patrzeć, czy wrócisz w górę, jeśli wrócisz, jeśli trafisz. Bo zawsze pozostaje magiczna komenda TP.
Tia.
Tego ja zostanę w domku. O. Pochodnia będzie ci wskazywać, gdzie powinieneś iść.
<clears throat> Wojtek, a co powiesz na Minecrafta zmodowanego?
No, może być trochę zabawy zmodowanego, ale ja raczej preferuję takiego trochę naturalnego.
No dobra.
Czasem w takich sytuacjach wyjątkowych to może się przydać. O, już słońce wschodzi, a ty jeszcze nie wróciłeś.
Oj tam, oj tam.
Ja będę podziwiać wschód słońca i nie wiem, czemu tu są pokazane potworki.
One się pokazują, ale zaraz znikają.
Tego znikam do domku z powrotem, a ty chodzisz na jakimś zadupiu, na jakiejś Hawaje jesteś, czy gdzieś grasz brzozę.
Tak.
Ja zabieram swojego crafting table'a, drzwi zabieram i idę.
Brzozy. Tak dla... co?
Najwyżej.
Dobra, mamy węgiel. I to tak całkiem spore złoże. Więc jesteśmy po części ustawieni. A, to jeden poziom to nie tak dużo. Myliłem się.
Tak, jesteśmy po części ustawieni.
Nic nie ma.
No, mój mały ekwipunek. Wracasz! Jezu.
No, za 10 lat.
A za 10 lat, za 10 lat to ja tu będzie ze mnie kość pozostała.
Sorry, za 10 rat. <clears throat> Jak zapłacę te 10 rat, to wtedy wrócę. Okej, dzięki.
O, szybko te 10 lat płać, bo ja zwariuję jeszcze raz i właśnie stać.
Piórko. Wow, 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 wow. Pustynne góry, dzięki. I czy się zabije, czy się nie zabije? Hop. Nie zabije.